Pan brzeg pan, na straganie, na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, tak pan wiednie panie poprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Życzę na to kalarepa. Spójrz na rzepę, ta jest krzep. Groch po brzuchu rzepę klepie. Jak tam rzepo? Coraz lepiej. Dzięki, dzięki pani grochu. Jakoś żyje się po trochu. No, Lecz to pietruszka, dziewczyn. tom jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to Feler. Weschnął seler. Burak stroni od cebuli. A cebula dość się czuli. Mój buraku, mój czerwony. Czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech to pani prędko zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczom, bo przy pani wszyscy płaczą. A to Feller westchnął cel Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gram? Jada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zapierzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecz smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze czwary głupie? Wnet i tak zginiemy z zup.